Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej pani marszałek Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, tu w Suwałkach. Są z nami pani Anna Naszkiewicz, przewodnicząca Suwalskiej Platformy, i pan Jacek Niedźwiedzki, przewodniczący Platformy Powiatu Suwalskiego, a także wiceprzewodniczący Rady Miasta Suwałki. Pani marszałek, bardzo proszę o zabranie głosu.
To mój kolejny dzień wizyty w tym regionie. Wczoraj byliśmy w Kruszynianach. Zależy nam bardzo, żeby nie powstały tam przemysłowe farmy drobiu. Chcą tego mieszkańcy, chcą miłośnicy kultury, chcą turyści. To jest bardzo ważne dla tego regionu. Dzisiaj jesteśmy w Suwałkach, będziemy w Puńsku. Dla, dla mnie to jest bardzo ważne, bo to są, bo to jest wyjątkowe, w Sejnach to jest wyjątkowe miejsce w Polsce, gdzie nie tylko jest taki tygiel kulturowy, że rzeczywiście ta polska kultura jest tutaj bardzo mocno zakorzeniona i przenika się z innymi kulturami, ale tutaj są ludzie bardzo kreatywni, którzy w trudnych czasach potrafią robić rzeczy niezwykłe. To jest region bardzo ważny pod względem ekologicznym dla naszego kraju, bo tutaj są czyste tereny, świeże powietrze, świeże wody i także trzeba docenić i pomyśleć o tym, jaki to ma wpływ na rozwój naszego kraju. Spotykamy się w różnych środowiskach z różnymi ludźmi i rozmawiamy o tym, co jest dla wszystkich najważniejsze. I okazuje się, że myślimy podobnie, że właśnie te małe ojczyzny, to żeby mogły się rozwijać pod względem kulturalnym, ekonomicznym, naukowym, eksperymentalnym, ma ogromne znaczenie. Ludzie chcą realizować swoje pasje życiowe tutaj na miejscu, wcale nie chcą jeździć do wielkich ośrodków i opuszczać te swoje regiony, tylko trzeba im stworzyć do tego dobre miejsca, dobre miejsca do rozwoju. I jestem zachwycona, że mogłam obejrzeć tę wspaniałą wystawę Andrzeja Strumiłły. Warto, żeby ludzie z całej Polski przyjeżdżali i oglądali.
Że rozmawialiśmy z panią marszałek o tym, co jest dziś najbardziej Suwałkom potrzebne dla dalszego rozwoju ekonomicznego, dla dalszego rozwoju tego miasta, którego dotychczasowe osiągnięcia są rzeczywiście imponujące. Suwałki się bardzo intensywnie zmieniają i bardzo pozytywnie, ale już dziś myślą o następnym kroku i dla tego następnego kroku rozwojowego niezbędna jest budowa drogi ekspresowej S osiem, która połączy to miasto z Augustowem i Białymstokiem, stolicą województwa. To będzie rzeczywiście taki krwiobieg i dla Suwałk, i dla całego regionu, ekonomiczny, społeczny, taki, który przybliży ludzi, ułatwi prowadzenie biznesów, ułatwi młodym ludziom Poszukiwanie najlepszych miejsc do edukacji. Ta droga jest niezbędna dla całego regionu i dla Suwałk, aby zrobić następny krok w tym, na tej drodze budowania nowoczesnego, nowoczesnego miasta. Chcę powiedzieć, że wraz z panią marszałek gorąco wspieramy tę inicjatywę. Ona nie ma barw partyjnych, ona łączy wszystkich. Ważne, aby już w najbliższym czasie rząd podjął decyzje, które pozwolą tę drogę ekspresową zrealizować. Będziemy to z całych sił na forum parlamentu wspierać.
Droga ekspresowa, przez cztery lata użytkowałam tą drogę każdego dnia. Jest to droga o bardzo podwyższonym ryzyku, droga, która też nie jest łatwa do pokonywania dla mieszkańców tej części Polski, czyli mieszkańców Suwałk, mieszkańców Augustowa, mieszkańców Sejneńszczyzny. Także też jako samorządowcy z tej części Suwałk, z województwa jesteśmy jak najbardziej za tym, żeby ta droga w szybkim tempie powstała.
Zapomina Pani o naszym mieście. Serdecznie dziękujemy. Proszę nas często odwiedzać, jest Pani tutaj mile widziana.